What's going on?
I try to clean. Very messy.
Pakujemy się. Jutro już można powiedzieć, że jest check-out. Chwila. Polepszmy jakość. Dobra. Jutro już się jest wyprowadzka. Pomału pakujemy rzeczy. Na szczęście nie mamy ich dużo, no. Ale wszystko trzeba przygotować. Parę worków będzie. Nie wiem, jak to się stało, no ale będzie się uzbierało przez ostatnie parę miesięcy. Trzeba to wszystko zanieść tam. Na szczęście mamy blisko. Przyjść i ten, pomyć, posprzątać i jutro o 11 zdać mieszkanie, oddać klucze, rozliczyć się czy tam jak. I tyle. I jutro już będziemy spać w naszym domku. Teraz idę do domku, zabieram już pomału rzeczy i trzeba tam pakować i myć. No jest dzisiaj całkiem sporo rzeczy do zrobienia. Dobra. Tak się zaczyna dzień. O. No to idą pierwsze walizki. <laughs> Masakra. Czas leciał szybko, trzeba przyznać. O, ale mi się nie chce. <laughs> Siemano, siemano, witamy na mieszkaniu. Tak to się przedstawia. To wszystko też trzeba teraz poskładać, popakować. Te kartony brudne wszystkie trzeba już wyrzucić. I można się brać za sprzątanie, ale najpierw puśćmy na to do mieszkania trochę światła. Jutro mamy się tu wprowadzać. Dobrze. Kurde, tylko wszedłem do mieszkania, postawiłem walizkę, żeby zamknąć drzwi i walizka się przechyliła i mi ścianę pobrudziła. I będę musiał to przymalować. Tak poświęciła na dzień dobry walizka mieszkanko. O, a tutaj? No tutaj też troszkę jest sprzątania. <laughs> I tutaj też. O, widno jasno, elegancko. Pralka jest, tak to się przedstawia sytuacja na dzień dzisiejszy. Z rana zobaczymy, jak będzie wieczorem. No dobra, ja się biorę teraz za to całe składanie tutaj tego wszystkiego. Trzeba to uprzątnąć, bo jest po prostu bałagan. Dobra, jestem po pierwszym uporządkowywaniu. Tak wygląda sytuacja. Wszystko mniej więcej wycierałem z kurzów na mokro, popakowałem worki świeże, czyste. Wszystko do środka, tu jest w miarę czysto już, bo to było wczoraj myte. No i dobra, i teraz się biorę za to. Trzeba wszystko te kartony, wszystko śmietnik od groma brudu.
Poodkurzać, poodkurzać, pomyć, wymopować i będzie w miarę ogarnięte. No jest jeszcze tu parapet, trzeba też to wszystko trzeba poskładać, pomyć. No będzie cały czas, ale tak z grubsza to wszystko, bo tutaj naprawdę jeszcze trochę brudno. Biorę się za dalszą część, teraz wyrzucanie, odkurzanie, a potem mycie. Wszystko zostało praktycznie przygotowane do generalnego sprzątania. Trzeba poodkurzać, pozmywać, wymopować i będzie elegancko. Wszystko już zostało popakowane, wyrzucone co brudne, a najlepsze jak włączyłem odkurzacz, zadzwonił dzwonek do drzwi i co przyszło do nas? Odkurzacz. <laughs> Także tak się trafiło, że mogę od razu go przetestować. Zwykły odkurzaczek. Mogę tutaj elegancko, ładnie teraz to wszystko podkurzać nowym odkurzaczem. <laughs> A potem wymopuję, a potem idę do Lucji, zobaczę jak się dzieje na drugim mieszkaniu i przyniosę jakieś kolejne rzeczy. No dobra, jedziemy. No dobra, to od razu testujemy nowy odkurzacz. Elegancko. Kurde, nówka sztuka maszyna, no to działa. <laughs> No dobrze, ja wstępnie już tutaj kończę na chwilę obecną. Właśnie kończę mycie podłogi. Wszystko tu odkurzamy, jeszcze ten kawałek i tutaj kawałek. I wyjeżdżam i zostawiam, niech podłoga sechnie, biorę wózek, zabiorę wózek do domu. To wózkiem przywiózłbym jakieś rzeczy, te worki, żeby nie nosić tobołów, tylko na wózek sobie powrzucać i sobie je przywieźć. No co, pójdę jeszcze teraz do Leroya, bo muszę te kontakty krzyżowe kupić, bo złe mamy. Dwa. I jeszcze coś miałem na głowie, ale już teraz mi wyleciało z głowy, ale to trzeba też kupić i się przykręcić, żeby nie tak nie wisiało po prostu ze ściany, bo jeśli będzie mieszkać, chodzić, to lepiej, żeby to było mocno przymocowane do ściany. Dobra, fajnie. Zaczyna pachnieć świeżością. Już tutaj elegancko przyjdziemy z Lucy, to rozpakujemy tą lodówkę, postawimy ją sobie tam. Niech sobie będzie. I też będzie fajnie, spoko. Dobra. Jedziemy z tym. Wycieraczka. Jako pierwsi chyba w tym budynku. No jeszcze nie skończona, muszę zdjąć taśmę. Da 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 da.
On nie uje. O, better.
But you can feel smell of the fresh cleaner.
No.
Okay,
Nice house.
A tu definitywnie jest czyściej. Dobra, ja się biorę teraz za wymontowanie tych dwóch włączników, żeby mieć to z głowy. I idziemy do domu pozabierać resztę rzeczy. Dobra, włączniki założone, wyglądają elegancko. Tutaj też są założone. Super. Idziemy po rzeczy, bo jeszcze jest trochę rzeczy do przeniesienia. Trzeba dzisiaj to przenieść. O, wycieraczka pięknie się prezentuje. <laughs> Jako pierwsi będziemy chyba mieszkać w tym budynku. Już jutro tu się wprowadzamy. Dobra, bierzemy nasz wózeczek. Dobra. Dzień dobry, dzień dobry. Pomału opuszczamy nasze mieszkanko. Właśnie przewozimy naszym super wózeczkiem. W sumie to nie nasz wózeczek, tylko kierownika. Idziemy, rzeczy przynosimy. Już zrobiliśmy kursów, a kursów. Nie wiem, skąd te rzeczy się wzięły. Człowiek tyle nazbierał gratów przez ostatnie parę miesięcy. Niespodziewanie dużo wszystkiego ma. O, bądź. No dobrze, lecimy. Dzisiaj pogoda troszkę taka szara, ponura, jak widzimy. A my co? A my lecimy. Zapakowane, nie wiem ile. Już dzisiaj drugi kurs z rana, a jeszcze tu musimy wrócić jeszcze wziąć takie małe rzeczy. No dobra. Lecimy. Lecimy na nowe mieszkanko, kurde. A co? No dobra. Zrobiliśmy check-out. Mieszkanie zdane. No i dobra. I jedziemy teraz się wprowadzać jako pierwsi lokatorzy w nowy budynek. <laughs> A najlepsze jest to, że wczoraj wysłali w ogóle do nas wiadomość, że są drzwi gotowe, a przedwczoraj wysłali wiadomość, że jest zlew i szafka gotowa. Także dzisiaj 31 wszystko będzie gotowe w łazience, co jest super. <laughs> No i dobra, witamy na mieszkaniu. Właśnie się wprowadziliśmy. Tu są nasze rzeczy. Ładnie w workach poukładane. Nie mogłoby być lepiej. Elegancko. Trochę tych rzeczy się nazbierało. A teraz idziemy po drzwi. Zlew i szafkę. Zamontujemy lustro. Także łazienka dzisiaj będzie totalnie skończona. Zaraz lodówkę rozpakujemy, przestawimy tam. Niech już sobie stoi, się chłodzi. Ale teraz idziemy do Leroya. Udało nam się odebrać towar, ale co najlepsze się okazało, że drzwi złe przyjechały. Nie te drzwi, co trzeba nam zamówili. Wzięliśmy tylko futrynę, ale na szczęście mamy zlew i szafkę. No i na drzwi teraz musimy czekać do 5 marca. <laughs> Nieźle. Na kawałek deski. Miesiąc. O bądź.
No dobra.
Dobra, to tak, goodiesy dla Lucy.
Co, futrynę mamy, ale drzwi nie mamy. Aha, jeszcze tam pianka chyba została w samochodzie? Nie, musi być w tej wycie.
Wzięliśmy w ogóle? Z tego sklepu?
No musieliśmy wziąć. Pianka, a...
Tak.
Dobra. Jeszcze mi wyleciała szafka. Z rąk obiła mi ścianę, żeby nie było.
Woda już była lana, fajnie wszystko ścieka.
Woda była lana.
Szczelna jest, nic nie ucieka na zewnątrz.
Wszystko szczelna, nic nie ucieka, bardzo dobrze.
Buty zostały w środku, buty chyba też.
No, a tu takie coś sobie kupiliśmy na taras. Takie gumy, które tutaj sobie wyłożymy, żeby pozasłaniać ten tutaj oto właśnie beton, żeby tu nie było, i te drewniane kostki tutaj, żeby wyłożyć na tych kamieniach, żeby od razu było fajnie, wygodnie sobie chodzić. Ale ciepło już w mieszkaniu.
Wisów, to byś mógł jeszcze wyszarpnąć tam kabel jest od ładowarki w kabinie.
To chyba mamy tutaj kable, wiesz? Bo już wszystko tu poprzenosiliśmy, to zaraz ten, zobaczymy.
Już macie. Jak coś to przy żebyście mieli.
Dobra.
Bo on już umiera.
Dobra, dobra.
Ja ładowarę mam jak coś.
Dobra, dobra, idę i tak do auta.
Jak coś to weźmy z osobą i będziemy szukać.
Dobra, spoko.
Tam w radiu.
Aha. Dobra, idziemy. Dobra. Dzień jak tralala. Lucy. O.
I don't know where is the cup. Ah, there.
Lucy stanowisko do kawy na razie. Tymczasówka, ale sprawuje się nieźle. Dobra, ja to muszę 5 minut zaczekać, kawę wypić, uspokoić oddech, kurde, i ten, nie mogę się brać do roboty.
Też muszę uspokoić. Tak, z kawką pójdziemy tą panią, tej pani, a chciała nam rozjebać tą szafkę.
To nie był łatwy odbiór produktów. <laughs> Nie wiedząc czemu. I tak wygląda nasza pierwsza kawa w naszym mieszkanku, nie? <laughs> Stół profeska.
Od Samsunga.
<laughs> Od Samsunga. Prosty, koła na wymiar. Może ja napiję się kawkę. Dobra, napijmy się kawki. Pierwsza kawka w nowym mieszkanku.
Tak. Jest.
Ah, przesmaczna.
To dla mnie?
No. Nie, tak, tak.
Ja kawka i szluczek oczywiście. Czyli co?
Good, no.
Właśnie się chciałem pytać, a idziecie jeszcze do chaty?
No, not bad.
A przecież już nie macie chaty.
Już koniec. A i co myślałem nad tym tutaj tą szafką, wiesz co? Bo tak się zastanawialiśmy, pomału myślę, jak te półki są, to może te półki wstawić i te półki położyć kafelki te zielone, jak zostały na te półki, już bez drzwiczek. I tylko drzwiczki wstawić tutaj, żeby schować to po prostu rury. I tam będą jakieś ciężkie płyny, a tu same, nie wiem, dwie szafki albo trzy i to wszystko.
Aha. Aha. Tylko wtedy jak tego fronta załatwić?
No jeszcze nie wiem, ale
Trzeba by taką aluminiową, no.
coś tam na takim stylu, nie?
Aha.
I by było może też fajnie.
Żeby tylko ten dół zabudować i chuj, nie? Tak, że se wiadra tam wstawić.
Tak, tutaj gdzieś. Tak, dokładnie. A tu będą po prostu otwarte dwie półki może i tyle.
Chuj, no dobra, dobra.
Bo jak zostały te kafelki, to akurat takie zielone, może będzie pasować, ale to jeszcze...
Ja je mam w chacie, ja je zabrałem, ale ja je przywiozę, tak żeby...
A, no ale to jeszcze pomysły mogą się zmienić, wiesz, jutro.
Ja je przywiozę jeszcze będzie normalnie.
<laughs>
No i to się nazywa elastyczny człowiek, kurwa, jak z innymi nie zadaje, stary. No tak, bo to człowieku później jest po trupach do celu, stary, że jak człowiek nie może nagle się przekliknąć, to znaczy, że jest jakimś zaprogramowany błędem, stary.
No. No, wiem, o co chodzi.
O, no.
Ty, i coś takiego, nie?
No i pewka.
Podrównać to tylko ziemią, kurde, tu przymocować, wyrównać też kamieniami i też będzie spoko, nie?
No pewnie.
Co się tu dumać, nie?
No.
Po kawałku jeszcze dociąć, albo tylko tak o.
Ale takie też starcza wyjebane, no.
Przecież tamtędy nie będę chodził, tak? Zagrabić tutaj, o, ciach, ciach. No dobra. Budowa się przedstawia. Jadą chłopaki, co?
Jadą, no, tak, bo jest.
Już dochodzą do nas praktycznie, nie? A, niby koniec, a jeszcze jest, nie? Wszystkiego. O.
No wiesz, że tą kuchnię pobuduj, te
Wielkie unboxing, tak? Szafki pod zlew. Co mamy? Pudełko, śrubki, deski, instrukcje i rurki.
blatki.
W końcu przyjechałem. No i tutaj też taką szafkę wybraliśmy właśnie, żeby do szyby dopasować i do tych, do kafelek.
No, żeby była ta, nie? No i spoko, pewnie. To są fronty nasze.
Oj.
Mamy to. O, zakręciło mi się w głowie, za szybko wstałem. To make it comfy.
Let's make a line of the sink, like imagine here is a sink, so here is a sink.
Yes, waiting finish.
Finish.
Tak jak ta linia, myślę. Tu.
Okej, dobra, no to dobra, to zawijamy się z tym.
Like this.
No, wygodne, o. Nie muszę się za bardzo schylać. Elegancko tutaj sobie będę myć, my wysocy jesteśmy.
Dobra. Co robimy? Też umiemy. Zabieramy to już tam w ogóle wszystko.
Trzeba uważać. Zaraz sobie poradzimy z tą lodówką i się okazało, że zamówiliśmy bez panela. Jeszcze tu panel powinien być jeden i drugi. Zaraz sprawdzimy zamówienie.
I don't know, our panel is inside. No, it's not.
No dobra, no co, kolejne przygody. Cały czas coś dzisiaj jest inaczej, ale to nic. A wszystko się zaczęło od tego momentu w Leroy Merlin. Do tego czasu wszystko szło bardzo płynnie i elegancko. A potem...
Potem stało się to, co się stało.
No panelu nie mamy do lodówki. Bo tu takie panele, które wpinane są takie.
A, nie dał zryty. Na bank były w drugim pudełku gdzieś, w którymś.
Chyba nie da. No też mi się tak wydaje.
Na bank to jego wina.
Zjeść. Przyjechało jedzenie. Burgery na Brochowie, jedne z lepszych we Wrocławiu.
I order one chicken, one macho, and one classic.
No. No co? Zobacz. Klasycznie.
Mm-hmm.
Okej.
No, it's okay.
Chick.
Chicken.
A, pierwszy obiad na nowym mieszkaniu.